Apka pułapka.
Dobra, mam ten artefakt, ale jakoś nikt mnie nie ściga. To dziwne.
A może to pułapka gadżeta?
Ej ty! Stój, opryszku! Skończę ten poziom i ruszę w pościg, jasne? Tylko jeszcze jedną małą sekundkę.
Co tu jest grane? Ten strażnik gapi się w komórkę zamiast mnie ścigać. Wujku Klauf, chyba właśnie znalazłem sposób, by podbić świat.
Świetnie. Ale nadal musisz zabrać szalejota do lecznicy.
No, przecież muszę zajmować się podbojem świata!
Geniusz zła by to pogodził.
Rzuć to! No rzuć! Wow! Możesz się włączyć, Kyla!
O, sorki, Penny. Bardzo mnie wciągnęła ta gra. Jest taka ciekawa.
Kyla, mamy tu holograficzny trening. Czy nie sądzisz, że to może być o wiele ciekawsze?
Żartujesz, co? Nie mogę się opanować. Ta gra to super, mega ubaw. Gram to sobie i myślę, hej, powinnaś przestać grać i zająć się tym, co musisz teraz robić. Ale potem jeszcze jeden poziom, no i siup, znów mnie to wciąga, a ktoś gapi się na mnie jak ciele, jakby pytał, co ty wygadujesz? Tak jak on.
Raju, twój motorek w buzi jest jak jakaś super tajna broń.
Ekstra, co nie? Wiesz, to ja już lecę.
Ale musimy ćwiczyć nowe chwyty, bo za tydzień mamy test. Cześć, wujku Gadżet. Nie wiedziałam, że ktoś jeszcze jest w biurze.
Staram się, żeby mój umysł nie zardzewiał, Penny. Dzięki, Trudy.
Jeju, grasz w karty prawdziwymi kartami? To takie przestarzałe.
Nic nie zastąpi uczucia, kiedy trzymasz karty w ręku. Wykładasz się? Szef Quimby! Nie wiedziałem, że ma szef etat sprzątaczki. A co z Trudy?
Gadżet, zacznij dbać o czystość miejsca pracy. A poza tym mam dla was nową misję. Klauf przejął studio gier komputerowych Super Szpenio. Mają tam najnowocześniejsze serwery na świecie. Ich pierwsza aplikacja to Kociarnia Zła. Gracze ratują koty przed złym biznesmenem, rozbijając bąbelki.
Co mają ze sobą wspólnego koty, bąbelki i biznesmen?
Gra zamienia graczy w bezmyślne zombiaki. Wasza misja to przeniknąć do studia Super Szpenio i zniszczyć grę, zanim Klauf zniewoli calutki świat. Wiadomość ulegnie samozniszczeniu.
Załatwione, szefie! Widzę pyłek. Sprzątanie jednak zostaw Trudy.
Okej, z informacji wynika, że agenci zła opanowali cały budynek.
Więc wejdziemy tam w stylu gadżeta.
Quimby miał rację. W tym miejscu aż roi się od agentów Klaufa. Pamiętaj, Penny, musimy ocalić kocurki. Udam się do bąblowni aresztować tego biznesmena. Dalej, dalej, lupo gadżeta!
Pilnuj go, łebku. Agenci zła mogą być wszędzie, więc masz się wtopić w tłum.
Witamy pięknie w studiu Super Szpenio.
No tak, jestem bogatą inwestorką i chcę kupić grę Kociarnia Zła.
A, serwer już się ładuje i zaraz roześlę naszą apkę po całym świecie. A to co? Penny tu jest? Zafundowałbym jej zwiedzanie studia. Szkoda, że nie mam czasu. Rzecz jasna, wujek nawet nie kiwnie metalowym A!
Talon!
O, hej, wujku Klauf!
Znalazłem nową złowieszczą grę. Nazywa się Rakietka. Jest niesamowita. To będzie wielki przebój.
O raju! Na pewno podbije rynek. No dobra, Penny, przyjmę cię tak, jak na to zasługujesz.
O, gdzie ją wcięło? Och, no co jest? Halo? Czy wszystko gra? Nie mogę uderzyć staruszki!
<laughs> Babuleńka ninja! Szalejot, jak powiemy o tym wujkowi, to się uśmieje!
A może jednak?
Witamy pięknie w studiu Super Szpenio.
Dzięki?
Bąblownia. Bąblownia. Hej, to jeden z tych kocurków. Chodź tu, kici, kici, kici!
No, a teraz bardzo wolniutko się wycofam, dobrze? O. Hej, na które piętro jedziecie? He? Tylko nie to!
<laughs> Tylko nie to! Ha! Czy ktoś widział jej minę? Wujek Klauf w życiu by nie wymyślił takiego planu.
Talon!
Wujku Klauf!
Nie uwierzysz, cwaniaku, kto zdobył najwięcej punktów w grze Rakietka. Mam zrobić fotkę? Rozesłać po sieci.
Chyba raczej nie. <laughs> Szalejot! No musisz to zobaczyć! Szalejot? Jesteś tutaj?
Kocie, stój! Ratuję cię przed bąbelkami! Dalej, dalej, kociołapko gadżeta! No, tato licha!
Ech. Serio? Szalejot? Pewnie Klauf jest w pobliżu. Łebku, jeżeli złapiesz szalejota, Klauf będzie musiał się tu pokazać. Teraz poszukam serwera.
Kyla? O, czemu właśnie ona?
Walcz, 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 walcz!
Przestań, to ja, Penny! Ha! W porządku, mała, zaraz oberwiesz!
No i mój cwaniutki plan wypalił w 100%. Penny walczy z najlepszą kumpelką, serwer się prawie naładował, a najlepsze jest to, że wujek Klauf siedzi tysiące mil stąd.
Talon!
A! Wujku Klauf! Nie wiedziałem, że słuchasz! Nasza apka już poszła w świat.
Zawiozłeś Szalejota na wizytę.
Na wizytę? Znaczy, cóż to była za wizyta? To jest... tak, no jasne, że zawiozłem kota.
Doskonale. Daj mi znać, kiedy go odbierzesz.
Kicham na to, wkrótce podbije cały świat, a gdy wujek Klauf to zobaczy, zapomni o tym zapchlonym kocie. Co ja wygaduję? Nie zapomnij! Szalejot! Szalejot! Gdzie jesteś, koteczku?
Grzeczny koteczek. O, chcę by mu przyciąć pazurki. Dalej, dalej, cążki gadżeta! Tam do licha! Zaraz, to przecież ważny biznesmen z tej gry. Nie pozwolę ci wkładać kotków do aktówki.
Skoro nie ukończyłaś całego holotreningu, to nie obronisz się, kiedy zrobię ca! Sorki, Kyla.
Huh? Penny? Gdzie jesteśmy?
Już nic ci nie grozi, wszystko gra.
Hej, kici, kici, kici! Hej, szalejot! Chodź tu!
Talon!
Cześć! No, nie widziałyście kota mojego wujka? Muszę go prędko znaleźć.
Leżysz i kwiczysz, koleś!
Tak, Kyla, spuścimy mu bęcki.
Wy chyba nic nie jarzycie. Nasz serwer roześle zaraz aplikację gry na cały świat. Wtedy będę miał wielką armię zombiaków. A potem muszę zabrać szalejota do weterynarza.
Weterynarz bardziej przyda się tobie. Kyla, pora, żebyś ujawniła swoją super tajną broń.
O, koleś, nie zgadniesz, kto wystąpi za tydzień. Blade buźki! To chyba najlepszy boys band na świecie. Może Finn podpisze mi plakat.
Lecę wyłączyć ten serwer.
To mój idol. Sebastian jest drugi, potem Rory, Owen i Jack. O nie, chwila. Owen, potem Rory, potem Jack. Są tacy słodcy. A wiesz, że sami piszą teksty i sami się czeszą?
Możesz przestać? Zatkaj się, proszę!
Chcę dotknąć ich włosów!
Aha! Nakryłem cię, panie ważniaku. Tego kota nie wsadzisz do aktówki.
Wujku Gadżet, serwer zaraz skończy się ładować.
Chwileczkę, Penny. Ratuję kota. Dalej, dalej, pękaczu bąbelków.
Nie, wujku Gadżet, Wynosimy się stąd!
I nagle mówi tak jakby, co brzmiało jak nic z tego, a wtedy wszedł.
No proszę, błagam cię, przestań!
Chodu, Kyla, zaraz będzie wybuch!
Będzie co?
Nie miałem pojęcia, że tak się boisz bąbelków, Penny. Pokażę ci, że są całkiem niegroźne. Dalej, dalej, bąblo dmuchawo!
Co się stało? O! Czołem, Gadżet. Chyba zniszczyliście aplikację Klaufa. Duże brawa!
Ale gdzie są Talon i Szalejot?
Wiesz co, Talon? Ta nowa wersja gry w rakietkę to frajda.
To nie była moja wina!
A niby kto zapomniał zabrać szalejota do weterynarza?
Okej, zgoda, moja wina.
Ciekawe, co się stanie, kiedy przejdę na poziom 11.
Nie! Zaraz dostanę mdłości!